Słyszał pan, że według reporterki Elizy Michalik jest pan agentem PiS-u? Coś mi się przemknęło przez media. Ten poziom takiej, bo z tekstów Elizy Michalik, którą znam i jesteśmy na cześć, nawet się ostatnio w jakimś sklepie widzieliśmy. Znamy się jeszcze z dawnych, z dawnych czasów, kiedy ona pracowała w Gościu Niedzielnym. Ja pisałem w innych gazetach, tak, w Gościu Niedzielnym. Miała tam zresztą swoje perypetie w różne. To jest już nawet nie ten poziom jakiegoś hejtu, tylko to jest po prostu taka czysta, żywa nienawiść, taka czysta, żywa żółć, nienawiść, która nie wzbroni się przed żadnym kłamstwem, przed żadnym plugastwem ideologicznie motywowanym. Ja się z takich rzeczy otrząsam, natomiast współczuję jakoś ludziom, którzy muszą zabiegać o poklask i też jakoś budować swoją pozycję jako osoby, które wyrażają jakoś sądy przez to. To jest po prostu popis czystej, żywej nienawiści, niczym nieuzasadnionej, podpartej jakimiś manipulacjami. Smutne to jest, bo jak mówię, bo znam osobę, zresztą Tomasza Lisa też znam, znam wielu tych, którzy dzisiaj wylewają szambo mi na głowę, no ale co ja mogę z tym zrobić? Ja mogę tylko starać się grać inaczej i twardo dalej być przekonanym, że potrzebni są w polityce ojcowie, którzy chcą zmienić świat dla swoich dzieci, a nawet jeżeli są opluwani, obrzygiwani i zawijani w kłamstwa i traktowani pomówieniami, to sobie z tym poradzą, bo motywacja ich jest silna, jest dużo bardziej trwale zakorzeniona w miejscu, do którego nie mają dostępu ci, którzy dzisiaj wygadują, wypisują takie rzeczy. Ja oczywiście jestem skrajnym przeciwnikiem PiS-u i rządów Prawa i Sprawiedliwości. Kto mówi inaczej, kłamie w bezczelny sposób, realizując jakieś swoje interesy. Ale ja nie jestem z tych, którzy bawiliby się teraz w jakieś supozycje na ten temat.